Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie na kolejnej konferencji tematycznej. Tym dzisiejsza konferencja dotyczy tematu Wracam, by ratować Sandecję i sądecki sport. Konferencja zorganizowana przez Komitet Wyborczy Wyborców Ryszarda Nowaka Wiosna dwa tysiące dwadzieścia cztery. Bardzo proszę, panie prezydencie, o zabranie głosu w tym temacie.
Dziękuję. Dzień dobry Państwu. Dzisiaj chcieliśmy porozmawiać o inwestycjach sportowych. Stoimy przed jedną z nich. To niestety rozgrzebany stadion, rozgrzebane boisko, które miało być sztuczną, powinno mieć sztuczną nawierzchnię, już do, oddane do użytku. Niestety, jak widzimy, nic się tutaj nie dzieje. Roboty stanęły już na jesień. Jest dużo problemów, dużo niedomówień, dużo niepewności. Dużo niepewności co do losów tej inwestycji. Są problemy z generalnym wykonawcą, jak również problemy z inwestorem, czyli z miastem. Doszło do znaczącego sporu i tak też jest na innym obiekcie, mianowicie na obiekcie Sandecji przy ulicy Kilińskiego. Widzimy tam drobne roboty, które mają stwarzać wrażenie, że coś się dzieje, że prace trwają, natomiast to tylko elewacja budynku klubowego. Co do dalszych losów, też dużo niewiadomych. Ja nie chcę w tej chwili oceniać całego procesu inwestycyjnego, bo efekty są widoczne, a w zasadzie ich brak. Niestety mamy, będziemy mieli duży problem z dokończeniem tych inwestycji. Wszystko wskazuje na to, że będą zdecydowanie droższe niż przewidywano, a co za tym idzie? Musimy sobie zdawać sprawę z tego, że to my poniesiemy tego koszty. Problem z tym boiskiem polega też na tym, że jest dofinansowany. Jeżeli nie zostanie zrealizowane to boisko w, w określonym terminie, niestety będziemy jako miasto zmuszeni oddać te pieniądze. Należy tego uniknąć, więc dziwię się i bardzo żałuję, że w tej chwili nic, ale to nic się tutaj nie dzieje. Miejsce jest znakomite. To jest poza, poza takim centrum, poza głównymi ciągami komunikacyjnymi, bezpieczne, spokojne, bardzo przyjazne i wydaje się, że nie tylko o to boisko chodzi, czy o zaplecze, ale o cały ten teren, który może i powinien służyć sądeczanom i nie tylko, bo jeżeli będą obiekty takie na wysokim poziomie, na pewno też pojawią się tutaj zainteresowani. Ja chcę zadeklarować, że dołożę wszelkich starań, żeby zarówno ten obiekt, to miejsce kwitnęło życiem, było naprawdę przyjazne dla sportowców, by tutaj mieli miejsce jako swoistego rodzaju centrum wszyscy, którzy chcą uprawiać sport, nie tylko piłkę ręczną, piłkę nożną, ale również inne dyscypliny. Podobnie zresztą jak na Sandecji, gdzie nie, nie tylko piłkarzom ten obiekt powinien służyć, zaplecze jest duże, można tam zlokalizować wiele, wiele nie tylko instytucji, ale również te, zlokalizować siedzibę różnych stowarzyszeń związanych z sądeckim sportem. Chciałbym zaprosić również, żeby nasi, nasi moi goście, czyli moi też kandydaci na radnych, którzy interesują się i poświęcili swoje de facto życie dotychczasowe sądeckiemu sportu, to żeby zabrali głos, powiedzieli o tym, jakie są bolączki, co możemy jeszcze zrobić i na, na co zwrócić szczególną uwagę, bo naprawdę Nowy Sącz kiedyś był sportem niejako przesiąknięty w tym, w tym dobrym znaczeniu, a dzisiaj widzimy tą stagnację. Sport amatorski jest w zasadzie, mówiąc językiem właśnie sportowym, który go używają, zaorany, a my chcemy wrócić do tego, by sport amatorski, poprzez właśnie ten sport amatorski dochodzić do sukcesów już w tym sporcie zawodowym.
Dzień dobry Państwu. Szanowni Państwo, samorząd terytorialny ma jednym z zadań zaspokajanie potrzeb sportu i rekreacji mieszkańców miasta. Myślę, że nie powinien zaspokajać, ale również tworzyć warunki organizacyjne i logistyczne dla mieszkańców, klubów, dzieci i młodzieży. Jedną z takich jednostek jest Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji i należące do niego obiekty. Myślę, że nie powinien być nastawiony na maksymalizację przychodów, ale przede wszystkim na racjonalne określanie cen, które są w odpowiednim poziomie dla budżetu mieszkańców Nowego Sącza. Ale również i organizacyjnie, Szanowni Państwo, chociażby taki przykład, gdzie wielu mieszkańców osiedli czy też miasta Nowego Sącza mówi mi, że kryta pływalnia czynna od godziny ósmej do dwudziestej jest krótkim czasem w porównaniu do innych pływalni okolicznych miejscowości, chociażby w Chełmcu czy innych miast Nowego Sącza, gdzie wielu mieszkańców chciałoby skorzystać być może jeszcze przed pracą w godzinach od szóstej do ósmej, czy też w okresach wiosenno-letnich, gdzie jest dłuższy dzień, dłużej niż do dwudziestej, a praktycznie trochę krócej, bo o dwudziestej jak już jest zamknięty basen, to trzeba wcześniej zejść. Więc jest to jedna z takich, myślę, uwag do rozważenia i do przywrócenia tego stanu poprzedniego godzin otwarcia basenu. Ale, Szanowni Państwo, również myślę, że Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji od y, zaspokajania potrzeb dla dzieci i młodzieży sportu szkolnego, ale również i klubowego, y, powinien również być otwarty na inicjatywy właśnie, tak jak pan prezydent tu wspomniał, tego sportu amatorskiego. Tworzą się oddolne inicjatywy mieszkańców. Y, Ostatnio przeczytałem o stworzeniu Sądeckiej Amatorskiej Ligi Siatkówki, która by Miała się już rozpocząć swoją działalność od września. Myślę, że dla niej te obiekty MOSiR-u właśnie, gdzie by były rozgrywane mecze ligowe, jak najbardziej trzeba wspierać tego typu inicjatywy, czy w futsalu, czy innych dziedzin sportu, jakby i tenisa stołowego, gdzie też myślę, że organizowane były do tej pory zawody w poprzedniej kadencji, zawody Mistrzostwa Nowego Sącza w tenisie stołowym. Jakoś to zanikło. Myślę, że bardzo ważną rzeczą jest jakby reaktywowanie z powrotem Sądeckiego Towarzystwa, może wsparcia dodatkowego Sądeckiego Towarzystwa Pływackiego, gdzie w poprzednich latach mieliśmy zaszczyt w Nowym Sączu organizować często soboty pływackie, a przede wszystkim przynajmniej jedną z czterech edycji Grand Prix Małopolski w pływaniu w Nowym Sączu. Jest to, jest to nie tylko e, forma rywalizacji młodzieży, ale też takiej nobilitacji dla tych naszych e, zawodników, że te zawody odbywają się też w Nowym Sączu. Oni jadąc na te zawody później do Oświęcimia, czy do Tarnowa, czy do Krakowa, zapraszają i mówią, proszę przyjedźcie do, na te zawody do Nowego Sącza, powalczymy u nas, jak to się mówi. Więc y, myślę, że jest wiele rzeczy do zmian, y, jest wiele klubów, które też boryka się z brakiem swojej bazy, y, gdzie jest coraz więcej adeptów młodych y, grających w piłkę nożną. Mam tu na myśli klub chociażby Chruślice, gdzie jest potencjalnie teren, rozmawiałem z prezydentem, gdzie mógłby powstać pewien, pewne boisko typu Orlik, które by służyło właśnie dla coraz większej grupy młodzieży z tego osiedla, ale również i pobliskich terenów bloku. Myślę, że też racjonalne organizowanie godzin dla poszczególnych klubów na obiektach, którym dysponuje MOSiR, daje też pełną efektywność wykorzystywania tego. Oczywiście wszyscy by chcieli w tych najlepszych godzinach, ale myślę, że udawało się to wcześniej pogodzić i jakoś wspólnymi siłami przy zebraniach poszczególnych przedstawicieli klubów te, udało się udzielić te obiekty, które MOSiR posiada. Ja myślę, że również zgodzi się to pan prezydent ze mną, że do tych oddolnych działalności oprócz obiektów MOSiR <clears throat> trzeba byłoby zaangażować też i e, hale sportowe przylegające przy szkołach. To też myślę, że dla w szczególności tego amatorskiego sportu i rekreacji byłoby bardzo ważne. Dziękuję bardzo.
Dzień dobry, szanowni państwo. Ja reprezentuję już ponad pięćdziesiąt lat Szkolny Związek Sportowy, jak i Terenowy Związek Piłki Siatkowej. Nie dziwne mi są i, jak to się mówi, zawody i obiekty sportowe. Jeżdżę po całym naszej i Sądeczyźnie, Małopolsce i w Polsce. I widzę, że w innych miejscowościach to się fajnie rozwija, a u nas jakoś tak No nie, nie powiem, że jest super. Dlatego apel, nie wiem, może do przyszłych prezydentów, żeby bardziej popatrzyli na sport szkolny, bo musimy o tym pamiętać, że nie będzie sportu wyczynowego, jak nie będzie sportu y, dzieci i młodzieży, a oni są y, dla nas najważniejsi. Tych dzieci naprawdę jest bardzo dużo. Ja organizuję zawody w, w powiecie nowosądeckim, Muszyna. Teraz powstał piękne centrum w Marcinkowicach. Tych dzieciaków przyjeżdża ponad dwieście osób. Naprawdę warto dla nich poświęcać niedzielę, sobotę, pracując nawet za darmo. Ci trenerzy też poświęcają. Ja im za to serdecznie dziękuję, młodym trenerom, nauczycielom, że chcą, że nie, że nie mówią, że znowu Grazia coś wymyśliła, znowu musimy coś robić, ale ja, oni mnie też nakręcają i dlatego bardzo proszę przyszłych włodarzy miasta Nowego Sącza, żeby pomyśleli o sporcie szkolnym, o tych salach, które tutaj wspomniał kolega, że czekają projekty. Jak przy siódemce miała powstać nowa hala sportowa z połączeniem zespołu szkół ekonomicznych. No nie ma. A naprawdę te hale sportowe nie byłyby aż takie drogie, jak inne inwestycje. Ja kocham Sandecję, bo do tej Sandecji przyszłam jako dziewczyna w siódmej klasie, pokochałam Sandecję, byłam zawodniczką, odeszłam z Sandecji jako prezes i tak patrzę na to wszystko i mnie po prostu serce boli. I dlatego liczę na to, że to się zmieni, że będziemy bardziej sami dla siebie i dla innych, i dla młodzieży. Dziękuję bardzo.
Proszę Państwa, sport to emocje. To, co przed chwilą wybrzmiało tutaj z Państwa ust, to jest sól, proszę Państwa. Bez sportu nie ma życia społecznego. Wracam do emocji. Proszę Państwa, wykorzystuję tą chwilę kontaktu z Państwem z taką bardzo uprzejmą prośbą. Mamy potężny kryzys w Sandecji. Ja w tej chwili chcę powiedzieć tylko o kryzysie dotyczącej drużyny futbolowej. Każdy, komu, proszę Państwa, miła Sandecja, bardzo uprzejmie proszę i zapraszam, nie zostawiajmy ich w tym czasie, gdzie zostali porzuceni przez ratusz. Nie znajdziecie Państwo na trybunach w Niepołomicach, proszę Państwa, żadnych luminiarzy z ratusza. Proszę zatem zwykłych obywateli, zwykłych kibiców Sandecji, dopóki piłka w grze, zapraszam, jedźmy ile się nas da, wspierać drużynę w Niepołomicach. Niech Sandecja ostanie się w drugiej lidze. Bardzo Państwa o to proszę.
Dziękuję bardzo. Czy są pytania?
Przy okazji otwarcia toru modelarskiego, już po, pan prezydent Nowak wówczas powiedział, że jest w przygotowaniu projekt rewitalizacji tego miejsca. Wtedy padła kwota, że ponad czternaście milionów złotych. Tymczasem to, co ma zrobić, to, co było w projekcie wówczas siedem lat temu, ma być zrobione za siedem milionów złotych. Jak to się stało, że o połowę spadła koszty budowy?
Panie prezydencie.
To, co teraz widzimy jako inwestycja, to tylko fragment tej, tej rewitalizacji, tak bym to określił. Teren jest duży, rzeczywiście piękny, może służyć wielu też dyscyplinom, ale potrzebne też jest zaplecze. Już się rozpoczyna, znaczy jest widać, rozpoczęto budowę i, i wstrzymaną, natomiast całość tego przedsięwzięcia to będzie na pewno na dzisiaj zdecydowanie więcej niż czternaście milionów, ale nie jest to do zrealizowania, bo wiem, widzimy, jakie pieniądze są wydawane na różne inne przedsięwzięcia, które są z punktu widzenia interesu miasta czy, czy sportu mniej istotne. Proszę zwrócić uwagę na to, że każde takie, tego typu opóźnienie powoduje wzrost i to znaczący wzrost ceny tego, tej, tego przedsięwzięcia. Ten obiekt miał być wykonany za pięć milionów złotych. Takie w granicach tych, bodajże cztery i pół miliona otrzymaliśmy pieniędzy zewnętrznych. Dzisiaj, z tego co wiemy, po dodatkowym dofinansowaniu to już jest kwota dziewięć milionów złotych. Rozwiązano umowę z generalnym wykonawcą i posługując się tymi samymi podwykonawcami, który, którymi posługiwał się generalny wykonawca, ma się to, ma to się budować dalej, ale już, tak jak powtarzam, przeszło pięćdziesiąt procent drożej. No, należy tego unikać, należy to też sprawdzić, należy też przyjrzeć się samemu procesowi inwestycyjnemu, bo ja mam daleko idące wątpliwości i zastrzeżenia, ale powtarzam, ten teren jest jeszcze do zainwestowania, są duże możliwości, też duże oczekiwania. Na pewno, jeżeli nie już teraz, to w najbliższym czasie, w najbliższych latach taką inwestycję, takie, tego typu inwestycje będziemy prowadzić, bo nie możemy sobie pozwolić na to, żeby zmarnować taki teren.
Dziękuję bardzo, panie prezydencie. Są jeszcze pytania?
Dziękujemy.
Szanowni Państwo, dziękujemy serdecznie za dzisiejsze przybycie na dzisiejszy briefing prasowy przed, jak widzimy, wciąż rewitalizowanym obiektem na Zawadzie. Wiosna, jeżeli dojdzie do ratusza i zagości tam na dobre, na pewno pozwoli odmienić oblicze sądeckiego sportu, oblicze Sandecji i tak jak pan radny Hojnor powiedział, wspierajmy naszych zawodników, naszą Sandecję, dlatego że jest dużo pracy, ciężkiej pracy przed nami, przed mieszkańcami, również przed zawodnikami. Ja Państwu serdecznie dziękuję za dzisiejsze przybycie, za uwagę. Zapraszam jutro na godzinę jedenastą na ulicę dwudziestego dziewiątego listopada, teren rekreacyjny na Nowej Kolonii, gdzie odbędzie się briefing dotyczący ważnego tematu dla wszystkich mieszkańców Nowego Sącza, jakim jest spalarnia śmieci. Dziękuję bardzo.